Bardzo boi się jazdy pod górkę i tyłem. No, do ciebie. Nie no dobrze idzie już. Prostuj kierownicę tylko.
Tak?
Do mnie, raz. Do mnie, w prawo. Zwolnij, po co tak szybko jedziesz?
Nie wiem, po co tak szybko jadę.
Możesz się odwrócić, jak chcesz.
Nie, nie chcę.
Patrzenie na coś takiego sprawia ból.
Czy trochę mi imponują, że mimo takiego dramatu i tak chcą się nauczyć, w ogóle wsiadają i coś robią.
Niech sobie jazdy kupią, a nie... No zobacz, to jest masakra, no to jest prosty manewr, to nie ma nic prostszego.
Dlatego, że istnieje fatalne przekonanie, że każdy musi mieć prawo jazdy.
Dobra.
Sprzęgło, tak, jest ładnie. Powolutku. Się puszcza.
Co, Piotrusiu, tak?
Nie, do mnie. Dobra, już nie skręcaj. No skręcanie bez jazdy to ci dużo nie da.
My dojedziemy, czuję dzisiaj, wiesz, o jakiejś północy.
Zgasuj. Tu nic nie musisz robić. <laughs> Zgasuj silnik. Prostuj.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Stój, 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 stój. Zobacz. Tu zobacz.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ale nas zjadą zaraz, poczekaj. Zaraz mi się tutaj dostanie.
Dawaj. I do tyłu. Do tyłu. Wolniutko. Czemu tak szybko ruszasz?
No bo za szybko puszczam Piotruniu sprzęgło. Widzisz, ja nie pamiętam, stary, no proszę cię.
Dobra, koniec.
Moje ruchy są nieskoordynowane i ja nie ukrywam, że powinnam liczyć na siebie, ale bardziej tutaj liczyłam dzisiaj na Piotra.
Dobrze, że chociaż pani sama wie, że nie jest takim dobrym kierowcą. To jest ważne.
Liczyła pani na Piotra, tak?
Bardzo, dziś tak.
Ale to znaczy, na co pani liczyła? Samo towarzystwo miało?
Nie, absolutnie. Piotr mi do towarzystwa nie jest tutaj potrzebny.
Dziękuję.
Ej, ja mam źle chyba lusterko.
Ale zobacz, ty, gdzie ty jedziesz, tam jedziesz prosto w słupki, także... No i tu jeszcze przód masz, nie? Masz tył i przód. Jedziesz nie po całej drodze, bardziej w tą moją stronę.
Jezus.
Możesz odbić do krawężnika, możesz melepeto dalej, melepeto do tego. Nie, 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 spokojnie. Nie musisz na jeden raz tego zrobić. Ze spokojem. To już odbijasz lekko. Odbijasz nie w tą stronę, nie w tą stronę odbijasz, nie w tą stronę. Nie na krawężnik.
No miało być w prawo, panie Kubo, to jest prawa strona.
Do przodu, kierowca.
Dramat. Katastrofa.
Ale jestem przekonana, że jeszcze będzie z siebie zadowolona.
Do przodu. Do przodu. I nie na tyle gazu, nie potrzeba w ogóle.
Nie. Tu tak chodzi ten gaz, żeby po prostu, wiesz co?
To mój ropuchy zepsuły. Pomału, pomału, pomału. Za bardzo w tamtą stronę musisz się dać, bo tu wjeżdżasz na krawężnik.
W tamtą?
Tak, w tamtą stronę. Jedziesz po krawężniku teraz.
O matko.
Jedziesz po krawężniku, zgaśnie ci. Do przodu. Do przodu. Do przodu. Do przodu. Wyrównaj sobie.
Mhm.
Tyłek, dupa musi ci iść w tamtą stronę.
Tak, w tamtą stronę. Ja już sobie teraz mam koncepcję. I wizję, no.
Masz koncepcję na rozwalenie samochodu.
I wizję.
Wizję.
O matko święta.
Tyłek w tamtą stronę i równaj, ale ty tu patrz jeszcze z przodu, masz lusterka i są pachołki jeszcze.
A.
Do góry, do góry. Troszkę gazu mu daj, ale... I odbijaj tym tyłkiem w tamtą stronę, odbijaj. Nie, Kuba, w drugą stronę tyłek.
No dobrze jadę. Czy nie dobrze jadę?
Dobra, i stop. I stop jest, bo są pachołki.
Pan zadowolony z siebie?
Witam. No troszkę tak, jestem zadowolony. Trochę mi nie wyszło, bo cholera jasna nie mogłem wykręcić, ale ogólnie tak myślę, że
Aż...
Trochę?
gorzej będzie. No trochę tylko wjechałem na krawężnik, nie?
Była masakra normalnie.
Ale
No jak masakra, no niech mi pan nie straszy, no przecież tu jechałem prosto, ładnie.
Ja nie straszę, że ja stwierdzam fakty, no.
No ale no przecież wjechałem na krawężnik kawałek tylko.
W naszej skali -9.
Wolniutko. Patrz sobie na krawężnik. Kochanie, w lusterka. No, no. Stój, stój.
Tak stanowczo za blisko robią te krawężniki.
Znowu jedziesz, w lewo odkręcaj, w lewo, w lewo. No nie widzę tego krawężnika. Normalnie i ustaw sobie świat ten.
To przejadę nim tak.
Nie, no rozwalisz samochód, Karina, proszę cię. Dobrze, no zobacz, dziewczyny.
Teraz tu, teraz dobrze jedziemy.
I teraz
Ruch żabki pani Kariny, tak?
Wnioskujemy o przerwanie tego, tej masakry.
Także jest dobrze, dobrze, jest dobrze, dobrze, niech będzie.
Nowy samochód, pierwszy raz w takim siedziałam. No trzeba było go troszeczkę wyczuć.
No dobra, to skręcaj w prawo, skręcaj. Puść mi to.
I zespół wespół pani Barbara cofa samochód, starając się nie wjechać na krawężnik.
Dobrze, że się nagrywa. Nie, patrz, samochód
No ale czy staranie tylko wystarczy?
I zbyt blisko krawężnika.
Jak po szynach, panie oficerze, jak po szynach.
Ale pani Barbara fachowiec, rozumiesz? Jej jest niepotrzebne tylnia szyba. Na lusterka to robi jak zawodowiec.
Jak kobieta każda.
No, jedziemy.
No puszczaj. Ja tu już będę cię kręcił w razie czego.
Facet jej kieruje, kierownicą jej skręca, rozumiesz? Nie jest samodzielna w ogóle.
czyli to Nie jest samodzielne działanie.
No.
Ach, ja myślałem, że już Przebłysk jakiejś genialności motoryzacyjnej, a to nie, a to jest jednak pilot.
Proszę cię. Tak, pasażera.
Pomału. Puść sprzęgło i daj głos. Pomału. No. Teraz wystaw. Na wprost jedziesz. Dobra.
Jak wrażenia po tej niebotycznie trudnej konkurencji?
To był bardzo ciężki manewr?
Tak, nogi mi się trzęsą i uważam, że jestem ostatni.
Postaramy się nie rozwalić, ale co wyjdzie, to zobaczymy.
Ja siedzę z boku, to ja nie rozwalę. Wolniej, wolniej, kobieto, kobieto, proszę cię.
No, zaczęliśmy.
Do przodu. Oj, pięknie. Dobra, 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 dobra.
Wszędzie też są takie same pachołki, uważajcie.
Okej.
No co?
Spokojnie, mówię.
To ja będę się tu patrzyła.
Powiedziałem, że nie będę się denerwował.
Teraz to ja już...
O, widzimy, że jazda do tyłu nawet sprawia przyjemność zawodniczce.
Pachołek.
Ale teraz to mi już chyba dobrze idzie, nie?
Dobrze, teraz naprawdę super idziesz. Naprawdę, zobacz. Zobacz. Teraz musisz trochę gazu, bo już nie pojedzie ci teraz.
A co, pod górkę mamy?
Ale nie wjechała na krawężnik.
A czy ona jest chociaż ładna?
Dobrze, dobrze, dobrze. Weź trochę... No, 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 no. Bo jesteś za blisko krawężnika tego, no zobacz, widzisz? Spójrz na ty. Nie walnij w te słupki.
Już jestem blisko?
Nie walnij słupki. Jeszcze trochę, jeszcze masz z 2 metry.
Ja myślę, że to porażka straszna w ogóle, kompletna klapa. Od razu na prostej drodze przywalić w słupek, no trochę nie tak chyba. Ale będę się starała, żeby było lepiej.
No i nasi starsi panowie ruszają. Uwagi jakie?
No i Jasiu, żebyś nie zawadził słupki, Holender.
Panie Janku, słyszał pan.
To w lusterko dobrze patrzysz w lusterku i w krawężnik, żeby równo jechał.
Rozkaz wydany.